Drogi rodzicu i opiekunie, z radością prezentujemy zbiór wybranych bajek i opowiadań dla dzieci, które wiele lat temu napisał Edmund Jezierski. Prezentowane historie pokazują właściwe postawy i zachowania oraz konsekwencje naszych czynów i wyborów, nie zawsze przecież słusznych. Bajki polskie dla grzecznych dzieci Edmunda Jezierskiego. Książka i audiobook dostępne w księgarni na jejgłowie.pl.
Czas dla dzieci!
Czas dla rodziny.
Miłość to obecność. Słuchaj, czerp i rozmawiaj. Spotkanie z powiastkami kanonika Schmidta.
Źródło. W skwarny letni dzień mały Wituś przechadzał się po polu. Policzki jego były prawie pąsowe. Umierał z pragnienia. Nagle spostrzegł źródło, które jak srebrna wstęga pod cieniem dębu wytryskało ze skały. Wituś słyszał często, że niebezpiecznie pić zimną wodę, kiedy komu gorąco. Ale nie zastanawiając się nad skutkami, pobiegł czym prędzej do źródła i z wielką chciwością pił bez umiarkowania. W kilka chwil potem upadł na ziemię nieprzytomny. A gdy odzyskał zmysły, zaledwie zdołał powstać i dojść do domu, gdzie niebezpiecznie zachorował. Mój Boże! Zawołał z westchnieniem, nie podnosząc się już drugi tydzień z łóżka. Kto by przewidział, że ta woda tak świeża i czysta zawiera w sobie tak zjadliwą truciznę? Ale ojciec, który usłyszał te słowa, odrzekł.
Czysta i zdrowa woda z tego źródła wcale nie jest przyczyną twojej choroby. Powinieneś raczej narzekać na własny nierozsądek, na chciwość, z jaką zaspokoiłeś pragnienie. Gdybyś był wypoczął, a potem napił się niewiele, nie zachorowałbyś. Bóg wszystko stworzył dla dobra człowieka. Wszystkie nam dary śle niebios opieka. Więc się rozsądnie używać ich godzi, ale nadużycie szkodzi.
Zaczerpnięte opowiadania pochodzą z dzieła 150 najcelniejszych powiastek kanonika Schmidta. Wersję książkową lub audiobook nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.